Halo, halo, witam was ja! Ja oraz moja nowa fryzura. <laughs> W końcu wyglądam, jakbym włożył palce do gniazdka. I to w ogóle nie jest powód tej fryzury. Nieważne, uwagi szkolne, lecimy. Uwaga szkolna. Jakub oskarżył nauczyciela historii o <laughs> zakup Viagry z przemytu. <laughs> Ja rozumiem sam zakup Viagry, nie? Ale Viagra z przemytu, to ja nie wiem, może mu od razu przy tym sutki staną. Eee, biorę wszystko! dwudziestego czwartego marca dwa tysiące siedemnastego. Uwagi negatywne. W czasie przerwy uczeń bawił się z nauczycielem w kotka i myszkę. Krzyczał, chował się i zaglądał zza windy. Rzucał butelką i miotłą. Ej, to normalnie, kurde, w tej szkole są zamieszki jak we Francji, ej. Ja rozumiem jakieś strajki, żeby obalić globalistyczną komunę, ale to... Uch, powstaje właśnie nowy ruch. Tam są żółte kamizelki, to my będziemy mieli... Brak kamizelek. Sorry, ale z pięćset plus nie starczy. Oj. Oto moja jedna z uwag. Alan przyniósł cebulę do szkoły, po czym zaczął ją jeść wraz z Andrzejem. I że co, że to jest coś, coś, coś super dziwnego? Bo ja nie rozumiem. Uwagi szkolne. W siódmej klasie dostałem uwagę za wydawanie dziwnych dźwięków. <laughs> Jak już przy dźwiękach jesteśmy, nie? To wiecie, podgłośnijcie delikatnie. Podgłośnijcie, podgłośnijcie, podgłośnijcie. A, nie tym razem! Uwagi szkolne. Ukradł choinkę z sali podczas ubierania jej. Hej, dobry typ, zajebał choinkę z lasu.
Gdzie pieniądze są za las?
Nie wiem, jego weź się spytaj. Cześć, jestem Alan. Ostatnio dostałem taką uwagę. Alan na lekcji języka polskiego śpiewa Miłość w Zakopanem oraz udaje, że dostał padaczki. <laughs> No wiecie, no, miłość w Zakopanem czasem siądzie za mocno.
Miłość, miłość w Zakopanem. Polewamy się szampanem.
Punkty minusowe. Obraża mamę Mateusza. Mówi, że jego mama nie umie jeździć na rowerze. <laughs> Hech, wiesz co? Myślę, że nie wszystkie mamy lubią deptać po pedałach. Także nawet jakbyś się jej podłożył, to raczej daleko nie zajedziecie. Negatywna. Treść. Przyniosła do szkoły na lekcję matematyki prezerwatywę. <laughs> A wiesz czemu? Bo chciała się zabezpieczyć przed złą oceną. Chyba w tym przypadku taka antykoncepcja okazała się być ciut nieskuteczna. Hmm, ciekawe dlaczego. Swoją drogą to musi dać trochę nauczycielom do myślenia, że uczniowie aż tak bardzo boją się matmy, <laughs> żeby się przed nią zabezpieczyć. <laughs> Ja pierdzielę. szesnastego listopada dwa tysiące szesnastego. Kategoria uwagi negatywne. Kacper na przerwach i na lekcjach bawi się ziemniakiem.
Ej, moment, jak się nazywał ziemniak? Piotr Ziemniak. Ej, dokładnie tego szukałem. Zajebiście, dzięki Google. Po konfiskacie jednego wyciągnął następny. Proszę dopilnować, żeby nie przenosił z domu następnych. Ej, ja przepraszam, to ty ile ty masz tych ziemniaków w domu? Co to ma być? Pojedynczy ziemniak wystarczy, żeby wywindować poziom YouTube w górę. A co dopiero tyle? Ty chcesz mnie zniszczyć? Co, co to ma być? Uwagi negatywne. Treść. W czasie pracy na lekcji przeszkadza często rozmawiając i udaje, że gra na gitarze, robiąc orkiestrę z kolegą. Ja przepraszam bardzo, ale od kiedy gitara jest w składzie orkiestry? Ja rozumiem jakaś kapela, zespół, ale orkiestra to nie. Gitary tam nie występują. Serio. Znaczy, chyba. Zresztą co to za różnica? Przecież i tak jestem prawilnym mistrzem banjo! piątego maja dwa tysiące siedemnastego. Kategoria zachowanie na lekcji. Skandaliczne zachowanie! Smarują się maścią Altacet. Ej, co jest z wami nie tak? Ja rozumiem, żeby smarować się przed W F-em wazeliną w szatni czy coś, ale altacetem to... <laughs> Chyba idziecie w bardzo złym kierunku. Wyjątkowo złym. Uwaga do uwag szkolnych jedenaście. Uczeń stworzył szałas z ławek i <laughs> odmawiał wyjścia, twierdząc, że skarbówka go tam znajdzie. To akurat myślę, że jest uzasadniony strach, bo co jak co, ale jak skarbówka się już czymś zajmie, hmm, podłoży jakąś minę, spróbuje kogoś uwalić. No jakieś takie sytuacje chyba faktycznie mogą się zdarzać. Więc co jak co, ale stoję za tobą murem. Szanowni państwo, uczeń zamiast powiedzieć muszę iść do toalety, powiedział idę wypuścić kreta na wolność. Proszę porozmawiać z synem na ten temat. No ja myślę, że lepiej by było, jakby powiedział idę się wysrać, albo idę zrobić legendarny gówno. To by było naprawdę, to by było idealnie to, czego by chciał nauczyciel, nie? Ja jestem święcie przekonany. piętnastego października dwa tysiące piętnastego. Treść. Na lekcji wyciągnął klapkę na muchy i zaczął bić kolegę z ławki z przodu. Hmm, jak już jesteśmy przy muchach, to jestem ciekaw, czy znacie takie powiedzenie. Przed bocianem leci mucha. Bocian zaraz ją wyprzedzi. <laughs> Wy, o czym wymyśleliście? Ja wam dam, tak się nie robi. Zachowanie. Otworzył okno i demonstrował, że wyrzuci przez nie plecak kolegi. Miał pretensje, że zwracam mu uwagę. <laughs> Ciekawe czemu te pretensje, no ja nie wiem. Absolutnie nieuzasadnione. To nie, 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 nie. Ja jestem święcie przekonany, że to jest normalne zachowanie. Wcale nie było tak, że kumpel w czwartej klasie technikum wywalił plecak kumpla z trzeciego piętra na parking. Dobrze, nie trafił żaden samochód, ale musiał zapierdzielać. Potem spóźnił się na lekcję i wiecie co? Dostał za to uwagę, że się spóźnia. To była najlepsza rzecz na świecie. Absolutnie najlepsza. Rażące naruszanie dyscypliny w czasie zajęć lekcyjnych. Aroganckie zachowanie wobec nauczyciela. Dyskusja, że nie szanuje prawa wolności słowa. Brak poprawy. Głośne rozmowy. <laughs> Hehehe. Nauczyciele mówią, że istnieje wolność słowa.
No, to zacznijcie się kłócić na matematyce, że pierwiastek z dziewięciu to osiem, no. Ja już widzę, jak ta wasza wolność słowa doprowadza was do zdania do następnej klasy. Wtedy się przekonacie, ile ta wolność jest warta. Uwagi szkolne na moje pytanie, gdzie leży Morze Martwe? Marta odpowiedziała, na cmentarzu. Ja pierdzielę, dobra. Nie pomyślałbym nigdy w ten sposób, że Morze Martwe może leżeć na cmentarzu. To jest po prostu przebłysk absolutnie każdego intelektu na świecie. To jest przecudowne, absolutnie przecudowne. Moja uwaga, uczennica razem z Małgosią lekceważą nauczyciela, na jakiekolwiek polecenia odpowiadają: Dziunia, nie jesteś moim szefem. Lub nie mogę, mam spanko. Ahaha, ha, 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 bo, bo, bo kuce, nie? Ahaha, mówmy wszędzie o kucach, dawajmy.
Nie mogę, mam spanko.
Będzie tak zabawnie, <laughs> ja pierdzielę, to...
Pora umierać.
Uczennica grozi koleżance pilniczkiem. Hehe, <laughs> ej Dziunia, hehe, wiesz co zaraz będzie? Hehe, <laughs> będzie ostro. <laughs> Bo wiecie, bo, bo taki spiłuje paznokcie, że zrobią się ostre, nie? I no. Dalej, uczniowie z klasy siódmej rozbijają obóz pod klasą, blokując drzwi oraz twierdząc, że strajkują. Oraz dalej, uczennica blokuje własnym ciałem drzwi pokoju nauczycielskiego. Ej, przypomina mi się z tym taka sytuacja, jak się przykuwali wtedy do lasu, bo tam kurde jakieś dzięcioły mieszkały, czy coś w ten deseń przed budową autostrady, nie? To jest idealnie ta sama sytuacja. Uczennica blokuje własnym ciałem drzwi do pokoju nauczycielskiego. Nie, nie wpuszczę was. Moje korniki, zostawcie je. Ja pierdzielę, co za bez... To się kupy nie trzyma. Czekaj. Kupy? Gówno, sraka. Jeżeli nie oglądaliście Janusza Olix, polecam ten link. Super odcinek. Uwagi szkolne. Na lekcji chemii pani wyszła z klasy i gdy przyszła powiedziała, cytuję: co to za patologiczna klasa? Wchodzę, a tu dziwne odgłosy talerzy, jedna leży na ławce i umiera, a druga mnie prześladuje. Minus trzy punkty dla całej klasy. Pamiętacie, jak był odcinek ze zmianami nazw szkół? Wiecie już, gdzie mogła być ta lekcja chemii? Lekcja chemii w szkole imienia Zwierzyńskich, <laughs> nie? Tak było, sto procent, to musiało być tam. A ja dostałem coś takiego w drugiej klasie. Uczeń nie raczył przyjść do świetlicy. W sumie nie zastanawia was może, dlaczego świetlica nazywa się świetlica? To jest od, od czego to się wzięło, że na świetlicy się zostaje oświeconym, tak? Coś ten deseń? Tak samo mnie ostatnio zastanawia jedna rzecz, bo jeżeli macie otwarte okno i chcecie zrobić, żeby ono było rozszczelnione, to jakby było zamknięte, to je rozszczelniacie. A jeżeli jest otwarte i chcecie, żeby było rozszczelnione, to jak się nazywa ta czynność? Zaszczelnienie to nie jest, bo zaszczelnić to by było znaczyło zamknąć. A to trzeba rozszczelnić, a to już jest rozszczelnione, no bo już jest otwarte, już nie jest szczelne. Jak to się nazywa? Hmm. I teraz zostawiając was z tym takim drobnym mindfuckiem, żegnam się z wami. Reszta odcinków pod tym linkiem. Ja nazywam się Kacper i trzymajcie się ciepło. Cześć!